Sytuacja na polskim rynku pracy nie należy wciąż do najłatwiejszych. Starzejące się społeczeństwo, malejąca liczba osób w wieku produkcyjnym, niska aktywność zawodowa osób niepełnosprawnych to tylko niektóre z wyzwań stojących przed rynkiem pracy w Polsce.
Powiatowe urzędy pracy, chcąc spełnić oczekiwania pracodawców, powinny mieć dużą wiedzę o swoich klientach, czyli osobach bezrobotnych.
Wobec obecnej sytuacji na rynku pracy, starzejącej się ludności i siły roboczej, coraz częściej pracodawcy będą mieli do czynienia z kandydatami, którzy są osobami starszymi, które faktycznie mają pewne ograniczenia, które nie będą pozwalały im w pełni wykorzystać tych możliwości na rynku pracy.
Jednak aby sprostać tym zadaniom, poradnictwo zawodowe publicznych służb zatrudnienia musi zostać wyposażone w nowoczesne, praktyczne narzędzia służące do pełnego rozpoznania kompetencji osób, u których na różnych etapach życia zawodowego w wyniku pojawiających się dolegliwości fizycznych ograniczona została zdolność do wykonywania dotychczasowego zawodu. Brak wiedzy o kompetencjach i możliwościach fizycznych zdecydowanie utrudnia skierowanie odpowiedniej osoby na odpowiednie stanowisko pracy. W konsekwencji obniża to poziom zaufania przedsiębiorców do instytucji Urzędu Pracy, co zdecydowanie utrudnia skuteczną współpracę. Wojewódzki Urząd Pracy w Gdańsku w odpowiedzi na potrzeby pracodawców osób bezrobotnych i doradców zawodowych z urzędów pracy skonstruował trzy nowoczesne specjalistyczne usługi poradnictwa zawodowego. Badanie kompetencji zawodowych w oparciu o próbki pracy, badanie możliwości fizycznych i doradztwo ergonomiczne. Potrzeba specjalistycznych, pogłębionych diagnoz kompetencji zawodowych i możliwości fizycznych doprowadziła do powstania Pomorskiego Ośrodka Kompetencji w Gdańsku.
Takim kapitalnym instrumentem dla doradcy zawodowego jest Pomorski Ośrodek Kompetencji, który nie tylko pomaga odkryć umiejętności, zdolności, możliwości osoby badanej czy osoby, która jest przygotowywana do zatrudnienia, ale również pomaga odkryć talenty tych osób.
Każda osoba skierowana przez doradcę do ośrodka przechodzi indywidualne dwudniowe badania, których celem jest dokładna analiza kompetencji zawodowych oraz możliwości fizycznych. Badany z pomocą specjalistów, doradców zawodowych i fizjoterapeutów odkrywa swoje talenty i uzyskuje informacje o tym, jak je rozwijać i wykorzystywać zawodowo. Dowiaduje się również o swoich możliwościach lub ograniczeniach fizycznych, co ułatwia identyfikację zawodów, które może wykonywać.
Klientami ośrodka przede wszystkim będą osoby starsze w wieku powyżej pięćdziesiątego roku życia, osoby długotrwale bezrobotne i osoby niepełnosprawne, bo właśnie te grupy kandydatów do pracy mają największe problemy ze znalezieniem zatrudnienia.
Badania rozpoczynają się od tak zwanych próbek pracy. Są to zadania, które stawiają klienta w bardzo praktycznych i życiowych sytuacjach zawodowych. Pod okiem doradców zawodowych badane są między innymi sumienność, dokładność, umiejętność radzenia sobie ze stresem, koncentracja i wiele innych cech. Bardzo szeroka gama różnorodnych próbek pracy pozwala na kompleksową ocenę badanego i uzyskanie bardzo cennych i wiarygodnych danych na temat jego kompetencji zawodowych. Kolejny etap stanowią badania sprawności fizycznej. To niestosowane dotąd w urzędach pracy w Polsce testy, dzięki którym fizjoterapeuci oceniają między innymi koordynację wzrokowo-ruchową, koordynację ciała, wytrzymałość oraz wiele innych cech fizycznych. Ostatni etap stanowi doradztwo ergonomiczne. Na stanowisku pracy spędzamy jedną trzecią całego życia. Niewłaściwa pozycja ciała i ruchy oraz nieprawidłowy sposób wykonywania pracy mają poważne konsekwencje zdrowotne. Doradztwo ergonomiczne polega na dopasowaniu pod klienta stanowiska pracy siedzącej, z komputerem, stojącej, monotonnej, statycznej, zwracając uwagę na ograniczenia, z jakimi zmaga się dana osoba. Rozszerzenie poradnictwa zawodowego o nowe profesjonalne narzędzia i metody przynosi korzyści zarówno osobie bezrobotnej, doradcy zawodowemu, jak i pracodawcy.
W swojej pracy zawodowej diagnozę, którą otrzymuję z Pomorskiego Ośrodka Kompetencji, wykorzystuję głównie pod kątem poznania, zapoznania predyspozycji psychofizycznych moich klientów. Mam świadomość ich sprawności ruchowej. Mam też świadomość, w jakich zawodach ewentualnie mogliby się odnaleźć na rynku pracy, gdyby już nie mogli wykonywać tej pracy, którą wykonywali dotychczas.
Z punktu widzenia pracodawców to bardzo cenna usługa. To bardzo cenna usługa na etapie rekrutacji, gdyż pomaga znaleźć te osoby z tymi walorami, które w danej firmie, na danym stanowisku najlepiej będą się spisywały.
Pomorski Ośrodek Kompetencji bardzo mnie się podoba. Uważam, że to jest to, czego nam brakowało na rynku.
Pracodawca otrzymuje pracownika odpowiadającego oczekiwaniom oraz zmniejsza ryzyko wystąpienia dolegliwości zdrowotnych i tym samym zwiększa wydajność. Klienci natomiast odkrywają własne talenty, a poprawnie wykonywane zadania wzmacniają ich motywację i poczucie własnej wartości. Są to rzeczy nieocenione przy szukaniu nowej pracy.